Hej, witam was serdecznie. Nie trzeba wam mówić, kim jest Jeff Kaplan, prawda? Wszyscy znamy naszego pana i władcę, który nam daje i zabiera, a bez niego nie byłoby Overwatch takim, jakiego znamy. Jednak kim był Jeff, zanim zaczął pracować nad Overwatch? Jak się w ogóle zaczęła jego przygoda pracownika Blizzarda? Moi drodzy, jest to bardzo interesująca historia i skrywa ona mroczny sekret Jeffa. W ostatnim filmie Wiadomość od twórców przyznaje się on, że sam też pisał niemiłe rzeczy w internecie. Część z was może się zastanawiać, co takiego przeskrobał Kaplan. I w dzisiejszym filmie właśnie tego się dowiecie. Przed rokiem dwutysięcznym Jeff chciał być pisarzem i rozwijał się w tym kierunku. Po zakończeniu studiów pracował w firmie rekrutacyjnej ojca, a w wolnych chwilach pisał krótkie powieści i starał się znaleźć agenta. Niestety w przeciągu roku spotkał się z prawie dwustoma odrzuceniami i zniechęcony swoimi porażkami zaniechał pisarstwa. Postanowił swój wolny czas poświęcić na granie w EverQuest, jedno z pierwszych M M O R P G. Właściwie Jeff stał się no-life'em. Nigdzie nie wychodził i z nikim się nie spotykał. Nic, tylko pracował i grał. Jednak to mu się opłaciło. EverQuest bardzo go wciągnęło i został członkiem gildii Legacy of Steel, jednej z najlepszych gildii w tej grze. Tak się składało, że guildmasterem był pracownik Blizzarda, Rob Pardo. Inni członkowie również pracowali w Blizzardzie. Zanim jednak przejdziemy dalej, chcę wspomnieć o jednej ciekawostce. Pełen nick Jeffa w EverQuest brzmiał Tigol Bitties. W slangu amerykańskim mówi się Tigol Bitties, gdy chcemy w niewulgarny sposób zachwycać się niezwykle dorodnym biustem. Polega to na zwykłym przestawieniu liter. Zatem nasz bohater Tigol, należawszy do Legacy of Steel, zdawał sobie sprawę, że w jego gildii są pracownicy jakiegoś Blizzarda. Jednak nie przykładał do tego dużej wagi, nie dociekał, czym tak naprawdę się zajmuje ta firma i jak popularna jest na rynku gier komputerowych. Ale powoli przechodzimy do mrocznego sekretu Jeffa. Otóż EverQuest, mimo swojej popularności, w oczach Kaplana nie była grą idealną. Wraz z członkami gildii wiele dyskutował, co można by zmienić w grze, a punktem kulminacyjnym była wiadomość skierowana do twórców gry, opublikowana na stronie gildii. piętnaście lat temu Jeff Tigol Kaplan napisał: Ktokolwiek wymyślił tak starcia, może się jebać. Zróbcie mi przysługę i nie marnujcie czasu mojej gildii tym żałosnym i gównianym przedstawieniem. Wyślijcie mi maila na tigol małpa legacy of steel kropka net, kiedy zdecydujecie się na A. Implementację starcia, które nie było zaprojektowane przez niedorozwiniętego szympansa przykutego łańcuchem do kąta. B. Stworzenie działu zapewnienia jakości. C. Przeprowadzenie jebanych beta testów. D. Wprowadzenia patcha. I na litość boską zróbcie to w kolejności, w jakiej wam podałem. I nie martwcie się, nie pobiorę opłaty za konsultację.
Dodatkowo możecie jeszcze E. Wyciągnąć głowy ze swoich dup, a w międzyczasie jak w nich jesteście, zmieńcie nazwę gry na Beta Quest. Następnie Tigol wymienia rzeczy zepsute, wymagające naprawienia, dodając słowa jak gówniane, matkojebcy i tym podobne. I na koniec dodaje: nie macie zasobów, by to wszystko naprawić? To przenieście cały zespół od Planes of Power do naprawy Shadow of Luclin i zróbcie to teraz! Jeśli nie naprawicie Shadows of Luclin, będziecie jedynymi, którzy grają w Planes of Power, wy idioci. <clears throat> No, to jest troszkę inny Jeff niż tego, co znamy. Ale pamiętajcie, to było piętnaście lat temu. Wracając do tematu, jego uwagi okazywały się niezwykle trafne i Robowi Pardo podobało się spojrzenie Kaplana na gry komputerowe. Któregoś dnia zaprosił go na obiad. W tamtych czasach spotykanie się z ludźmi poznanymi przez internet jeszcze nie było czymś normalnym. Jeff z początku niepewny był bliski odmówienia, ale koniec końców zdecydował się na spotkanie. Rob zaczął mu opowiadać o Blizzardzie, o ich nadchodzącym M M O R P G World of Warcraft, jednak Jeff nie był świadomy tego, że to niewinne spotkanie to tak naprawdę była rozmowa kwalifikacyjna. Po jakimś czasie dostał informację, żeby sobie zajrzał na propozycję posad u Blizzarda. Okazało się, że jedna z nich jest napisana specjalnie pod Jeffa. I tak się zaczęła jego przygoda z Blizzardem. Przez siedem lat współtworzył World of Warcraft, w dwa tysiące dziewiątym rozpoczął pracę nad tajnym projektem Titan. Ta gra niestety nie spełniała oczekiwań twórców i po zamknięciu projektu z popiołów powstał Overwatch. Nasz wielki Jeff, który na filmach wiadomość od twórców obdarowuje nas swoim uśmiechem, ma w sobie trochę ikry. Nie wiadomo, ile mu zostało po tych piętnastu latach, ale od czasu do czasu na forum napisze do jakiegoś rozgoryczonego gracza ciętą ripostę. Ale pamiętajcie, że ten filmik to czysta ciekawostka i to, co napisał Jeff, jest odległą przeszłością. Trzymajcie się, cześć! Dziękuję, że obejrzałeś ten film. Jeśli Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Nie zapomnij nacisnąć dzwoneczka, zawsze będziesz informowany o najnowszych materiałach. I oczywiście zachęcam do obejrzenia proponowanych filmów. Zapraszam również do oglądania regularnych streamów oraz do dołączenia do mojej społeczności na Discordzie. W opisie znajdziesz wszystkie potrzebne linki.